Witam Was, dzień dobry. Nasz następny projekt z firmy Metal Spaw. Robiliśmy tutaj ogrodzenie, tak samo jak i balustrady na górę. A jeszcze przyjdą tutaj na dół balustrady francuskie. I tak, mamy tutaj profil osiemdziesiąt na dwadzieścia. Obramówka jest zrobiona, czasami jej nie robimy, czasami robimy, zależy jak sobie klient życzy, z profila czterdzieści na czterdzieści. Tu akurat na przęśle e, z półtorówki. O profilu już chyba wspomniałem, osiemdziesiąt na dwadzieścia ze ścianką też półtora. Tutaj zastosowaliśmy system wybijany w obramówce, czyli mieliśmy już, że tak powiem, gotowe wybite otwory maszynowo, tak aby profil osiemdziesiąt na dwadzieścia wszedł sobie do środka i tylko delikatnie, że tak powiem, sczepiamy, żeby się to nam nie przesunęło. Następne przęsełko. No i furtka. O tyle mamy utrudnienie, ponieważ nie chce nam za bardzo schnąć chemia, czyli klej. Musieliśmy to zrobić dzień wcześniej, no bo mamy temperaturę jeden stopień, no niestety e, tak akurat montaż nam wypadł. Całe szczęście, że nie ma żadnej ingerencji, jeżeli chodzi o e, ziemię, że nie musimy kopać, dawać swoich słupów, tylko mamy już gotowe. Ale czas schnięcia kleju, stosuję klej z Wirta, dwuskładnikowy. E, od zera do czterech stopni jest to temperaturka, e, mniej więcej, boże, temperatura osiemdziesiąt minut ma schnięcie od zera do czterech stopni, gdzie latem, latem koło sześciu do pięciu minut i można spokojnie przykręcać daną konstrukcję, czy to przęsło, czy furtkę. To jeszcze musimy to powykańczać, żeby było ładniej. Kapturki przyjdą na, na gwinty, zatyczki. Tak to wygląda. Tutaj będziemy mieć elektrozamek. Jeszcze nam zostało tylko na samej górze balustradę zakotwiczyć na samym rogu. Mamy płytki, także cienką widią nawiercamy, potem grubszą. No i tutaj dół i jeszcze musimy zamontować dzisiaj bądź jutro bramę. Też oczywiście będzie zakotwiczona do słupów na takiej samej zasadzie jak i furtka. No i ten czas schnięcia.
Taka jedna uwaga dla tych, co by sobie kiedyś chcieli sami coś zrobić, mając powiedzmy takie słupy z takiego kamienia. Pomiar ściągamy, bynajmniej my tak robimy, z najwyższego, z najbardziej wystającego, że tak powiem, kamienia. Można to gdzieniegdzie podszlifować, jeżeli właściciel wyrazi zgodę. Zazwyczaj nie wyraża na to zgody. Najwyższy punkt obieramy sobie i od tego robimy pomiar. Bo kamienie, wiadomo, są nierówne i musi to grać. Jeżeli zrobimy jakiś błąd, źle zmierzymy, to przęsło czy dany element, który jest ocynkowany i polakierowany proszkowo, no powiem szczerze, że kolokwialnie mówiąc jest już lipa, bo już ani tego nie utniemy. W tym momencie po ucięciu, po przerobieniu znowu musimy dawać konstrukcję do ocynku, bo niszczymy ocynk, więc pomiar jest bardzo ważną rzeczą. Akurat tu są szpilki też zastosowane, dziesiątki, dosyć głęboko, bo około dziesięć centymetrów, może i nie trzeba, może i by pięć wystarczyło, bo jest i na dole, i na górze szpilka, ale my mamy około dziesięć centymetrów wwiercone w murze. No tutaj mamy jeden kapturek już założony. Można jeszcze zastosować tutaj na gwincie tulejkę plastikową, żeby było bardziej może estetycznie. Ale klient mówi, że akurat nie jest mu to, nie przeszkadza mu to w ogóle w niczym, więc nie musimy tego robić. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o subskrypcję. Pozdrawiam.